Dzisiaj chciałbym zapoznać Państwa z nowym camcorderem firmy Sony o nazwie hxr-nx3. Jest to, jak zapowiadał koncern, następca popularnego modelu AX2000E. Kamera, która pojawiła się w sprzedaży niedawno i konkurować ma na rynku z wyższym trochę modelem NX5. Przejdźmy do zawartości pudełka. Mamy pudełko z naszą kamerą. Otwieramy. W pudełku będziemy mieli tak: muszlę oczną, instrukcję obsługi, płyta, na której znajdują się instrukcje obsługi w wielu językach, kabel zasilający, ładowarka, gdyż bateria jest ładowana bezpośrednio w kamerze, pilot do kamery i oczywiście samą kamerę. Pakujemy z folii. Oto i ona. Proszę zwrócić uwagę na to, że w opakowaniu brak jest akumulatora. To wszystko, co znajdziecie Państwo w opakowaniu z kamerą. Muszla oczna, instrukcja obsługi, kabel zasilający, pilot, adapter sieciowy i oczywiście sama kamera NX3. Kamera hxr-nx3 została wyposażona w różnego typu gniazda wyjściowe. Z tego, co możemy zaobserwować na tylnej ściance kamery, mamy tutaj do dyspozycji wyjście kanału dźwiękowego, kanał prawy, kanał lewy oraz zrealizowane przy pomocy złącza BNC gniazdo, które umożliwia nam wyjście z kamery sygnału VHS. Na tylnej ściance kamery znajdziemy także gniazdo HDMI, którym możemy przekazać sygnał wysokiej rozdzielczości HD, a także gniazdo mini USB. Poniżej złącz USB i HDMI znajdziemy gniazdo zasilania oznaczone DC-in, do którego możemy podpiąć zasilacz sieciowy.
Kamera została wyposażona w dwa banki pamięci oznaczone literami A i B. Możemy do zapisu wykorzystywać karty Memory Stick Pro Duo HD, jak również karty SD oraz karty SDXC. Kamera ma możliwość zapisu z tak zwanym backupem. Jeżeli w obydwu bankach umieścimy dwie karty pamięci, materiał może być zapisywany jednocześnie na obydwu kartach. Kamera HXR-NX3 została wyposażona w LEDową lampę czołową, która umożliwia doświetlenie planu. Jeżeli nie dysponujemy innym źródłem światła, możemy z tej lampki skorzystać. Kamera Sony HXR-NX3 została wyposażona przez producenta w moduł Wi-Fi, który umożliwia współpracę z tabletami i smartfonami. Kamera posiada obiektyw Sony G o ogniskowej 28,8 do 576 mm. Jest to ekwiwalent dla formatu małoobrazkowego 35 mm. Przy włączonej funkcji Clear Image Zoom ogniskowa ta wzrasta do wielkości 1152 mm. W warunkach dobrego oświetlenia kamera wybiera ostrość bardzo precyzyjnie. Obraz jest nasycony kolorami i można powiedzieć, że jest bardzo ładny. Kamera posiada bardzo ciekawy system śledzenia ostrości na wybranym obiekcie. Po zaznaczeniu w menu funkcji wykrywania twarzy, twarz jest obrysowana, jak widzimy, pomarańczowym kwadracikiem i bez względu na to, w jaką stronę twarz będzie się nam poruszała, zbliżała czy oddalała od kamery, kamera zawsze utrzymuje ostrość na wybranej i zaznaczonej przez nas twarzy.
Nadszedł czas, aby podsumować nasz krótki test. Kamera Sony model HXR-NX3 wydaje się być ciekawą propozycją. W cenie około 13 tysięcy złotych, cena w chwili premiery tego modelu na rynku, otrzymujemy zwartą konstrukcję wyposażoną w moduł Wi-Fi, w gniazdo HDMI, w lampę LED umożliwiającą doświetlenie planu, lampa, która zawsze jest pod ręką, na pewno jej nie zapomnimy, wyposażoną w przyzwoity obiektyw i, jak już wspomniałem, rozsądną cenę. Do braków możemy zaliczyć brak gniazda SDI oraz brak wymiennej optyki. W następnym odcinku z naszego nowego cyklu Bitwa Kamer przedstawimy porównanie modelu hxr-nx3 do podobnej cenowo kamery Sony Nex FS100, posiadającą dużo większą matrycę Super 35 mm oraz wymienną optykę. Jeżeli jesteście ciekawi, która z tych kamer wygra, już zapraszam.